Fajne, odosobnione miejsce. Coś a la port, a la stary kamieniołom. No zatoczka, tam jest też plaża, przy tej plaży też można się zatrzymać. Tu jest tak chyba bardziej kameralnie. No tu jest takie jakby nabrzeże portowe, obok jest slip. Nie ma tu żadnej miejscowości w pobliżu, dwa domy dosłownie stoją. A kawałek dalej jest baza wojskowa. Także podejrzewam, że i latem tutaj tłumów nie ma.